Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na kolejny odcinek serii Druga Strona Medalu. A porozmawiamy sobie ze stałym gromem naszych ekspertów w cudzysłowie, bo my nigdy się za takich tak naprawdę nie uważamy, jesteśmy żużlowymi świrami i fanatykami tak naprawdę. I lubimy sobie po prostu na ten temat rozmawiać. I oczywiście, jak powiedziałem, w stałym gromie, czyli jest oczywiście, po raz kolejny mówię oczywiście, oczywiście, no bo oczywiście jest z nami żużlowy degustator Rafał.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I jest z nami ostatni Mohikanin, czyli Mateo.
Siemano wszystkim.
No właśnie, dzisiaj taki nietypowy temat, zresztą jak widzicie w opisie. Mm, jak powinna wyglądać druga liga żużlowa? Bo jak wiecie, mm, troszeczkę się tam dzieje. Y, słuchy chodzą, że kolejna drużyna z Niemiec przygotowuje się do, starcia, do, star- do startu w drugiej lidze żużlowej, a jest nią A C Landshut. I pytanie od razu na początek do Rafała. Jak w ogóle podobał Ci się ten pomysł jeszcze z, z Wittstock przed tym sezonem? I jak podoba Ci się ten nowy pomysł, czyli tak jakby, kto wie, czy nie zobaczymy dwóch niemieckich drużyn w nadchodzącym sezonie. Czy jakie są plusy twoim zdaniem i jakie minusy?
Nie, jeśli chodzi o plusy, to na pewno jest fajne to, że nasza liga jest coraz większa. Nie, nie ma tam tylko powiedzmy pięciu czy sześciu zespołów, jak to już bywało w historii, tylko liga ma powiedzmy osiem, dziewięć drużyn. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym sezonie. I z tego względu uważam, że jest to fajne, tym bardziej do Niemiec nie mamy daleko, jest to kraj na terenie Unii Europejskiej, do którego przemieszczać można się bez żadnych wiz, bez żadnych problemów, więc no to tak naprawdę dla niektórych klubów będzie nawet bliżej pojechać sobie do jakiegoś Landshut czy, czy do Wittstocku niż na przykład, nie wiem, na wyjazd do Gorzowa Wielkopolskiego, tak jak tak to bywało już nie, niejednokrotnie, z Tarnowa na przykład, przecież to masz całą Polskę do przejechania.
Mhm, mhm. No tak.
Więc jeżeli chodzi o odległości, to spoko, bo, bo to nie jest aż tak daleko.
Mhm.
Yy, wiesz, niemiecka liga ma możliwość wystawiania swoich zespołów w silniejszej lidze, no bo nie oszukujmy się, w niemieckiej lidze jeżdżą zespoły jak jeżdżą i wygląda to no, dość średnio.
No dokładnie.
Więc jeżeli można pomóc naszym zachodnim sąsiadom w taki sposób, czemu nie? Natomiast jeżeli chodzi o minusy, no, tak naprawdę nie jestem w stanie ich za bardzo znaleźć, bo, no bo jakby nie patrzeć, w każdą tezę, którą byśmy postawili, można obrócić w drugą stronę i, i każdy może mieć własne zdanie na ten temat.
Tak.
Moje zdanie jest takie, że jest to ciekawy pomysł i jak najbardziej fajny.
Jesteś na tak. Mati, pytanie, e, Mati, pytanie do ciebie, bo ja widzę taki...
Tak.
No.
Jeszcze, jeszcze sekundkę, Rafał, ja ci powiem tak, no Lacku to tak blisko nie leży, powiem ci, to jest kawałek drogi, powiem ci.
Do
No,
No,
tego Landshut jest z Polski.
wie, wie, wiesz o co mi chodzi, to nie, to nie jest, kurczę, w Paryżu, nie?
no, no.
Czy, czy tam, nie wiem, w Moskwie.
No, w każdym bądź razie, Rafi, Rafi mówię, Mati, pytanie do ciebie, bo ja widzę mm, troszeczkę głębsze dno w tej całej sprawie z niemieckimi drużynami, bo jeżeli chodzi o profesjonalizm, umówmy się, no nie chcę nazwać półamatorskie te drużyny, czy tak jak widzieliśmy drużynę Franka Mauera, e, gdzie zresztą kobieta zdobyła pierwsze punkty w historii mm, polskiego speedwaya, można powiedzieć, tak? No bo, bo przywiozła te punkciki, Se-, Celine Lieberman, tak więc udało się jej.
Tak, tak, dokładnie. Limman, tak.
No i pytanie, Mati, do ciebie, czy ty też nie upatrujesz jakiejś bardziej na przykład finansowej kwestii, bo ja widzę na przykład e, otwarcie rynku dla, dla sponsorów, a jak wiecie, no niemieccy sponsorzy to, to, to no, no, należą do tych bogatszych, prawda?
Do, dokładnie, no pamiętajmy o tym, że tak jak to prezes Landshut powiedział, że sporo kluby te, które zostały w, Niemie- w Niemczech, no po prostu ze względu na brak startu Bundesligi, no straciły sporo pieniędzy i po prostu, no, jeżeli w następnym sezonie też byłby lockdown tych kadłubowych rozgrywek, bo po odejściu Wittstock raptem cztery, cztery zespoły miała Bundesliga, no po prostu mogą już nie wytrzymać finansowo i mogą no, zacząć upadać i więc dlatego ym, ten, ojejku, prezes, prezes Landshut po prostu chce ratować swój klub i spróbować swoich sił w polskich rozgrywkach.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, tak. No właśnie. I czyli Rafi z jednej strony po, e, mówisz, dopuść, dopuszczasz ta, e, takie opcje. Mati, czy ty też e, jesteś za? za?
Jest, jestem za, no i zresztą no nie oszukujmy się, to też no spory interes ma w tym Piotr Szymański, pre, przewodniczący G.
Zbigniew Fiałkowski. Mhm, mhm.
Zbigniew Fiałkowski, zawsze mi się mylą te dwa nazwiska, no, który po prostu on, on ma na cel zrobienie trzech lig po osiem zespołów, a jak sami wiemy, no w tej drugiej lidze no są problemy, czy w Świętochłowicach po, czy w są dosyć, są, do, są dosyć poważne, a tak, a taki zespół z Landshut jest tak naprawdę gotowy bez żadnych, jakby to powiedzieć, no nie ma tam żadnych zaległości finansowych czy tym podobnych i mógłby po prostu z buta wejść do rozgrywek tak jak Wittstock.
Mhm, tak. Tak, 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 tak. No właśnie chciałem przejść. Pięknie przechodzisz. Mhm. Dokładnie.
A profesjonali, a profesjonalizm, no cóż, no pożyjemy, zobaczymy.
I tutaj ci post... Mhm.
Poczekam na ich debiut, dopiero po sezonie będzie można ich określić, jacy oni są profesjonalni.
Dobrze, to tutaj chcę postawić ci kropeczkę, bo właśnie piękny temat.
A ja tutaj w tą kropeczkę włożę przecinek, bo tak, przepraszam, bo, żeby, bo znowu powiedziałem coś, co nie do końca mm, jest prawdą, niestety.
Ajajaj, <laughs> proszę. Proszę. Mhm. Mhm. No nie.
Pomyliłem się, masz, masz, masz rację, Mati, do tego Landshut na przykład z Wrocławia to jest sześćset pięćdziesiąt kilometrów, to jest kawał. <laughs> Faktycznie, myślałem, że to jest troszeczkę bliżej, teraz sobie na mapach sprawdziłem. No nie, to jest pod Monachium, czyli w sumie jest kawałek drogi.
Ale proszę.
Jak to mówią, e- ekspert się nie myli, ekspert wie.
Dlatego, dlatego, tak jak powiedziałeś, nie jesteśmy ekspertami, tylko ludźmi, którzy lubią sobie o tym żużelku pogadać.
<laughs> I
Trochę po Europie przejeździłem.
dokładnie. Także, no dobrze, dobrze, bo się chłopacy rozjeździcie mi tu zaraz, a ja już kurczę mam następny właśnie, bo Mati pięknie przechodziłeś do tych polskich klubów, których brakuje, a mianowicie zacznijmy sobie od Śląsk Świętochłowice, Wanda Kraków, Polonia Piła, e, kogo ominąłem? Szybciutko. Jeszcze kogoś ominąłem z tych, co, co, co mają takie największe problemy teraz?
To nie, nie, to takie trzy najbardziej.
Chyba nie. Trzy, na, trzy najważniejsze. I właśnie, bo teraz nie, nie to, że chcę, że chcę stanąć do was okoniem, ale mam pytanie.
Tak.
Czy przez to, że tak z otwartymi ramionami są te niemieckie drużyny witane, to troszeczkę nie utrudniamy sprawie, sprawy właśnie tym drużynom, które, no nie chcę powiedzieć raczkują, ale które walczą o byt, bo tak trzeba sobie powiedzieć, walczą o to przetrwanie, te wszystkie zbiórki, kup supek, kup nie bądź, nie bądź dupek, kup supek, tak? To było jakoś tak?
Tak, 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 dokładnie tak było.
Tak.
Yy, tak, także bardzo fajne akcje. No jest im ciężko, jest im ciężko, jak wiecie, no w Krakowie piłka nożna, Cracovia, Wisła, no jakieś pieniądze na żużel, no ciężko, chociaż starają się. Dwa, oni jako jedyni teraz ym, dostali licencję na razie na istnienie klubu, z tym, że tam jest cały czas problem, bo przegrały projekty, które miały dać im kolejne pieniążki i no jak wiecie, miasto, miasto jednak odrzuciło te projekty. To był konkurs tak naprawdę na projekty, no i, i po prostu nie, wygra, nie wygrano. No i także nie wiadomo na razie. No miejmy nadzieję, że tej, że tym Wand, jak to jest? Krakowskie Smoki, tak? Wanda, nie, to jest, no.
Tak, tak, tak. Wanda Krakowskie Smoki.
No, że uda im się wystartować, bo, bo tam też widać, że naprawdę próbują z całych sił odbudować, chociaż pojechać w tej lidze, wrócić na nowo. No a jest trudno. I do, i do ciebie, Rafi, pierwsze pytanie, czy właśnie tak jak um, powiedziałem przed chwileczką, czy to da, tak od, witanie tych Niemców z otwartymi ramionami tych drużyn, które tak jak Ra, Mati powiedział, nie mają problemów finansowych, to nie jest troszeczkę zamykanie drzwi tym naszym polskim drużynom?
Znaczy sam powiedziałeś, że tam generalnie problemy to są finansowe i to nie wynikają z tego, że inne zespoły je, będą jeździć w tej lidze bądź jeżdżą, tak?
Mhm. Mhm.
Tak jak mamy Daugavpils, teraz był Wittstock, teraz y, dołączy Landshut prawdopodobnie.
Mhm.
Nie, nie, nie wydaje mi się, żeby konkretnie to miało wpływ.
Mhm.
To może być jeden z czynników, ale na pewno nie główny, no bo zwróć uwagę, w Krakowie nie ma pieniędzy na to, żeby odbudować klub.
Okej.
Projekty obywatelskie zostały poodrzucane.
Tak. Mhm.
No i, no i to jest głównym, główną przyczyną. Nie, nie to, że inny zespół jest w tej lidze.
No zawsze finanse, prawda? Zawsze.
Tak.
I to
Tylko właśnie się tak interesowałem, czy, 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 czy to przypadkiem mimo wszystko troszeczkę właśnie, no nie wiem, czy jest jakoś im w stanie utrudnić. No na pewno chcieliby być w pozycji finansowej takiej, jak są te niemieckie kluby, prawda?
Tak, ale mówię, przepraszam.
Chciałbym jeszcze dodać, że te, te po, po, w głosowaniach projekt Wandy Krów przepadł z kretesem po prostu.
Tak, tak, dokładnie.
Tak. I, i jeśli, jeśli chodzi o zajmowanie miejsc polskim drużynom, no nie, bo, no bo może jechać więcej niż osiem zespołów, prawda? Wiem, że cel jest zrobić trzy ósemki w trzech kolejnych ligach, natomiast jeżeli będzie to dziewięć czy dziesięć zespołów, to, to nie, nie robi chyba aż tak dużej różnicy.
Mhm. Tak.
No jedyna jest taka, że faktycznie do tego Landshut jest daleko i mo- może to generować dodatkowe koszta. Natomiast y, nie upatrywałbym obecności zagranicznych klubów jako problem dla klubów, które nie mogą się przebić do, do, do drugiej ligi.
No właśnie, Mati, tutaj fajnie Ra-, Rafał poruszył temat mm, tych ósemek. Jak wiecie, trzy ligi po osiem zespołów. E, czy twoim zdaniem osiem zespołów, czy to nie jest troszeczkę właśnie zamykanie tej furtki, tak? No bo skoro już jakiś tam projekt jest, no to wiecie, że pewnie, no nie chcę powiedzieć, że będą utrudniać tamtym drużynom się dostanie, żeby było na przykład drużyn dziesięć czy, czy, czy więcej. Ale no coś jednak na rzeczy leży. No i nie chciałbym, żeby była taka sytuacja, że mimo wszystko jest nieparzyście tych drużyn. Ja jestem za tym, żeby było to właśnie osiem, dziesięć, dwanaście, żeby mimo wszystko było, było to parzyście. Mati, jak ty sobie wyobrażasz tą decyzję o tym ośmiu, mm, ośmiu drużyn w każdej lidze? Czy to jest utrudnienie?
Ja myślę,
Mhm.
ja myślę nie, że to jest jak najbardziej okej, bo mm, po prostu liga miałaby pełny wymiar standardowy, że no, normalnie byłyby fazy, fazy playoff i tym podobne. No też nie oszukujmy się, że druga liga już jest w telewizji, wiesz, każde spotkanie generuje przy, dodatkowe przychody.
Właśnie.
No, no wracając na temat polskich klubów, no, no jest taka sytuacja, że Śląsk Świętochłowice nie ma po prostu stadionu, więc nie ma gdzie rozgrywać tych meczy.
Ale Mati,
Tak jest.
No to, to jest.
Mati, ma, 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 Mati, Mati, przepraszam na sekundkę i widzisz, właśnie to jest to, co mówiliśmy wczoraj. Że te nasze polskie wymagania naprawdę do żużla nie potrzeba dużo.
Ale, ale o to chodzi, że tam nie ma już nic, został stadion zburzony i nie ma, nie ma tam nic poza tym.
Mhm. Całkowicie, tam już całkowicie nie ma nic.
Nie, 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 nie. Tam stadion normalnie stoi, tylko jest w bardzo fatalnym stanie. To też żebyśmy widzieli, tam nie ma band, tam tor nie jest...
Ale był w trakcie rozbiórki przecież.
Nie, on nie był w trakcie rozbiórki, tylko tam zdjęto wszystkie trybuny i posiano trawę, zabezpieczono te nasypy, żeby nie zagrażały podczas deszczów.
Mhm, mhm, mhm.
Tam jest, z tego co pamiętam, jedna trybuna na prostej startowej, która tam mieści chyba dwa tysiące kibiców. I tam też, też nie ma, z tego co, co pamiętam, chyba krzesełek w ogóle. No ale tam głównym problemem to jest nawet nie tyle sam stadion jako taki, co to, że tam generalnie tor do niczego się nie nadaje.
Mhm.
Tam nie ma band, tam nie ma, no nie ma, nie ma warunków do uprawiania żużla, niestety.
Mhm. Nie ma niczego. Rozumiem, rozumiem.
No, no, no dokładnie, no dokładnie, no dlatego no Śląsk nie jest przy, przygotowany w ogóle. No w chwilę, chwilę cóż, no stadion no jest no, wprawdzie w fatalnym stanie, ale jest, ale jednak no, jest przepychanka między y, w ogóle stowarzysz- miastem a klubem w sprawie dzierżawy stadionu.
No. Miastem, a tak.
Jak sam wiemy, miasto nie chce wydzierżawić y, klubu stadionu. No są nawet planowane, planowane je, planowana jest nawet y, wręcz rozbiórka stadionu pod, pod bloki, ale, ale też nie wiem, ile jest w tym prawdy, ile fałszu.
Tak, tak, też słyszałem. Pod bloki. Nie, to słyszałem, tak, bo to co chwilę informacje, tak jak Mati mówisz, wypływają najróżniejsze, a o samej jakiejś budowie drużyny na razie mm, można powiedzieć, no cisza. Oby to była jakaś cisza przed burzą i się okaże, że nagle Polonia Piła ma jakiegoś sponsora, tak, pozytywną burzą, ma sponsora i nagle kto wie czy ten, bo mimo wszystko, jeżeli chodzi o ten stadion Polonii Piła, to tam chyba tak naprawdę z tych klubów, co wymieniliśmy, Kraków czy, czy Śląsk Świętochłowice, to jeżeli chodzi o tą infrastrukturę, to chyba naprawdę najmniej mm, szło, żeby włożyć, tak?
Pozytywną burzą.
Bo, bo tam naprawdę te bandy było trzeba popoprawiać, trochę nawierzchni do, dowieść i, i zresztą były już jakieś plany, tam było chyba nawet parking był też odnawiany, czy, czy jakieś te sanitarne pomieszczenia. Tam było coś i, i w końcu to upadło.
No i, no i chodzi też o, o prestiż, no jednak no Piła to jest no, klub, który no zrobił, zrobił wrył się, wrył się w historię polskiego speedwaya, no zresztą mistrz Polski.
Tak. No zrobił, zrobił furorę. No dobra, to już tak
Dokładnie.
No jeszcze, jeszcze nie doszedłem do Wandy Kraków, no bo no i cóż, no i najbliżej właśnie z tych polskich to jest właśnie ta Wanda Kraków, która już ym, ym, to stowarzyszenie zostało utworzone, że nie ma problemów tam od miasta z tym stadionem, że tam spokojnie mogą sobie na nim funkcjonować.
zamykając, ale... Mhm. Proszę cię. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Mhm. Mosir może tak.
Lecz właśnie brakuje tych pieniędzy, że akurat no w Krakowie no ze względu też na tą pandemię, no nie ma tych środków, które są potrzebne, a, a jak zauważyłeś to, Adam, że tam piłka nożna jest na pierwszym miejscu, a żużel jest takim marginesem po prostu i no, no i cóż, no, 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 i, no i trudno, no i trudno przegłosować, przegłosować to, że żeby radni dali na, na żużel, a nie na promocję no, któregoś z klubów piłkarskich.
Mhm. Tak, dokładnie. Zgadzam się w stu procentach.
No i, no i dzięki tym, no, dzięki tym problemom po prostu otwiera się furtka dla takich zespołów jak Landshut, Landshut albo jak mogliśmy wyczytać na łamach innego porta- portalu o żużlowej tematyce zespołu z Ukrainy.
Zgadza się. Czy Wittstock. No właśnie, i teraz jeszcze mm, chcę taką pętlę zawiązać, że tak powiem. Pół żartem, pół serio. A czy wy wyobrażacie sobie kiedyś taką sytuację, że w drugiej lidze zobaczymy więcej zagranicznych zespołów niż polskich, Rafał?
<laughs> Aż tak hardkorowo to chyba nie będzie, ale były.
Z przymrużeniem oka, wiesz, tak, nie?
Nie, no nie, nie, nie przesadzajmy, ale były sezony, że jeździły dwa, trzy kluby. Pamiętam, jeździł Miszkolc, tak, Miszkolc, Olimpia Praga jeździła, Ukraina Równe była jeszcze przecież w, w naszej lidze.
No właśnie, i możesz je wymienić. Mhm.
Ale w ogóle tak na koniec, bo teraz sobie też na tych Google Mapach siedzę i Pamiętacie, no Lokomotiv Daugavpils spadł do drugiej ligi, prawda?
Zgadza się. <laughs> No. Tak.
Tak.
No i do, jak dobrze wiemy, jest to zespół łotewski, który
Tak.
Zgadza się.
swoją siedzibę ma w Dyneburgu. <laughs> Jaki jest dystans pomiędzy Landshut a Dyneburgiem?
Tak.
No, o kurcze.
Landshut a Dyneburgiem, no to gdzieś sądzę, że mm, trzy tysiące dwieście kilometrów.
<laughs> No nie, no w obie strony tak.
Nie no, nie przesadziłeś, Mati, nie no, to nie, to troszeczkę.
tysiąc siedemset kilometrów, to jest dopiero wyjazd.
O, to dwie strony.
Mhm.
tysiąc siedemset, to, to ja mam stąd tyle do domu mam.
Eh.
Do siebie, tak, tyle mam stąd do domu.
No nie?
No, to, to ciekawe, to ciekawa podróż, prawda?
Tak, hardkorowo.
No to już prawdziwy wyjazd.
To jest wyjazd.
<laughs> To dokładnie, Mati, prawdziwy wyjazd. A wrac...
To już, to już taki wyjazd, to ho.
Mhm. O, huczny, to weekendowy.
Gdzieś,
No.
tak już mówiąc o dystansach, kiedyś słuchałem sobie jakichś tam programów o piłce nożnej i gdzieś wpadł mi odcinek, już naprawdę nie pamiętam, gdzie to było, ale pamiętam, że o najdalsze wyjazdy, e, jakie tutaj kiedykolwiek miały miejsce, to najdalsze są po pierwsze w Rosji, a po drugie, no nie zgadniecie gdzie.
Mhm. Tak. Nie mam pojęcia.
No bo tak, o ile mówimy o Rosji, no to wiadomo, sami sobie zdajemy sprawę, jak gigantyczny jest to kraj, jest to największy kraj na świecie.
No jaki gigantyczny kraj, tak.
I wiesz, i z Moskwy na przykład na, na drugą stronę Rosji, tam w okolice Azji, no to jest kawał, ale najdalsze wyjazdy są, tak, w Nowej Zelandii, bo jeden klub nowozelandzki gra w Australii i akurat tam gdzieś było jeszcze większy dystans, to było z siedem tysięcy kilometrów na wyjazd.
To chyba Władywostoku.
To jest dopiero wyjazd, wyobraźcie sobie coś takiego.
Ja. O, ty, tylko wiesz, to wtedy samolocik, nie wiesz, to jest tam, wiesz, my o żużelku mówimy, jest trochę inaczej, bo ten sprzęt trzeba
Tak.
No tak, no wiem, wiem, wiem.
tam dowieźć, nie?
No przynajmniej żonie możesz powiedzieć, no jadę na mecz.
<laughs> Ja jadę na mecz.
<laughs> Będę za tydzień.
Jadę, wrócę za tydzień, tak, dokładnie.
<laughs>
E, dobrze, bo już tak troszeczkę żeśmy na koniec e, się pośmiali, zjechaliśmy troszkę z boku, ale tak podsumu- podsumowując tą, tą drugą ligę, ja wam powiem szczerze, moje zdanie jest takie, że jestem zdecydowanie na, na jeżeli są chętne drużyny, chociażby właśnie z Niemiec, czy z innej części Europy, no jeżeli możemy im pomóc, to fajnie. Ale żeby, tak jak powiedziałem, nie, nie szkodziło to naszym klubom. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe reklamy z ich kraj, również jest to bardzo mm, ciekawa sprawa. Do tego trzeba sobie dodać, że naprawdę w tym roku wszystkie mecze drugiej ligi mogliśmy oglądać w telewizji Motowizja. Wspaniale. To bardzo duży zastrzyk dla tych klubów, prestiżowy. No wiecie, wtedy zaczynają się sponsorzy interesować. I ja mam taką cichą nadzieję, że to, że to był ten pierwszy kroczek w tym, że ta druga liga również stanie na nogi. Ja już nie mówię tu o poziomie, jakim będą tam zawodnicy jeździć, chociaż jak wiecie, ten regulamin, który teraz wszedł, również tą drugą ligę, te nazwiska ciekawsze się też tam pojawią. Więc jeżeli się pojawią ciekawsze nazwiska, pojawią się ciekawsi sponsorzy, pojawią się e, drużyny z Niemiec, e, miejmy nadzieję, z nowymi sponsorami.
Pieniążki się pokażą i kto wie, czy za parę lat nie usiądziemy sobie tak jak teraz siedzimy i powiemy, kurczę, a pamiętasz, jakie drużyny właśnie jeździły wtedy i za jakie grosze, a teraz jak ta liga się rozro- rozrosła? Ja jestem naprawdę zdecydowanie na tak, bo co jak co, ale telewizja ma możliwości niesamowite w promocji naszej dyscypliny kochanej, jaką jest żużel, a w szczególności tym klubom biedniejszym, tym drugiej ligi, gdzie niejednokrotnie, jak mówimy, że przez głupie regulaminy, które mówią, że tyle i tyle musi być krzesełek plastikowych, tyle srowych i tak to musi wyglądać. Ja powiem tak, dopóki jest bezpiecznie, nic się nie zawala i tor jest bezpieczny, nie wystają gwoździe czy inne takie, to naprawdę, czy my siedzimy z poduszką pod czterema literami, czy siedzi się na trawie, jak to w Niemczech bywa, to jest tylko dodatkowy smaczek i dodatkowe czucie tego żużla. Nie sterylizujmy naszej kochanej dyscypliny, cieszmy się nią, bo jak wiecie, kosiarki już w tej chwili są, to już nie jest ten dźwięk. Zapach, całe szczęście, jeszcze jest ten sam, ale kto wie, czy i za to się kiedyś nie zabiorą, oby nie. Dlatego ja jestem jeszcze zdecydowanie raz na tak dla drugiej ligi. Ostatnie zdanie teraz proszę Ciebie, Rafi, i za chwilę Mati.
Ja jestem po twojej stronie, również zgadzam się, że, że możemy sobie pozwolić na coś takiego jak wprowadzanie zagranicznych zespołów, bo to tylko będzie jakiś po pierwsze koloryt, po drugie będziemy mieli więcej zespołów, liga będzie ciekawsza, tak jak sam powiedziałeś, tym bardziej, że transmituje to telewizja, więc podzielam twoje zdanie na ten temat.
I Mateusz.
No te, też jestem za, za tym, żeby liga była rozgrywana w pełnym wymiarze, a cóż, a może za jakiś czas, czy to ośrodki w Pile, czy w Świętochłowicach poczują się na tyle mocne, że po prostu no, dołączą do tej drugiej ligi, a na przykład te zespoły z Niemiec wrócą do Bundesligi.
Dokładnie. I kto wie, czy się kiedyś nie doczekamy, że i może jakimś cudem przy zmianie regulaminu, a jak wiecie, regulamin lubi się często i gęsto zmieniać, że kiedyś taka drużyna będzie miała prawa wystartować w najlepszej lidze świata, czyli jaką jest P G E Ekstraliga. Na razie takich szans nie ma, ale już z drugiej do pierwszej awansować te drużyny mogą. Tak więc kto wie, jak będzie się działo na przestrzeni najbliższych lat? Trzymamy kciuki, żeby ta druga liga się rozwijała, bo ona zawsze dostawała po czterech literach.
Dokładnie.
W tej chwili wydaje się, że pomalutku widać światełko w tunelu i tym optymistycznym akcentem zakończę z mojej strony, także jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zachęcam Was do zostawienia tej łapeczki w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do zasubskrybowania kanału yy, Żużlowy Degustator, też robi świetną robotę, wjechał tam, jak już ostatnio wspominałem, właśnie nowy cykl na kanał, zachęcam, żeby tam zajrzeć. I oczywiście możecie dołączyć do mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz odwiedzić nasz fanpage. Link znajdziecie w opisie. Także ja się z Wami żegnam, jestem zakręcony Adam, nie ekspert, tylko fanatyk żużla. Oddaję głos chłopakom i do usłyszenia.
No Rafał.
Dobrze, no to ja z zakręcony w lewo fanatyk żużla Rafał, dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.
Mhm.
Tak więc zakręcony fanatyk, mo-, mohikański fanatyk Mati, te, też wam życzę tym kibicom z drugiej ligi no, jak największych emocji w nadchodzącym sezonie.
He.
Trzymajcie się, a pasa zła się odwróci. Do następnego.
Dokładnie, jest, jesteśmy z wami. Do usłyszenia. Cześć!